Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite kropka pl ukośnik Tchnienie Grozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Edgar Allan Poe. Morderstwo na Rue Morgue. Część druga. Nadzwyczajne morderstwo. Dzisiaj około trzeciej godziny rano mieszkańcy z Quartier Saint-Roch zostali zbudzeni ze snu strasznymi krzykami, wychodzącymi najwyraźniej z czwartego piętra domu na Rue Morgue, zajmowanego wyłącznie przez Madame L'Espanaye i jej córkę, Mademoiselle Camille L'Espanaye. Po niejakiej zwłoce spowodowanej bezowocnym usiłowaniem dostania się do wnętrza zwyczajnym sposobem, brama została wywalona żelazem, a ośmiu czy dziesięciu sąsiadów weszło w towarzystwie dwóch żandarmów. Tymczasem krzyki ustały, ale gdy sąsiedzi wbiegali na pierwsze piętro schodów, można było odróżnić dwa lub więcej szorstkich głosów w sprzeczce wychodzących z górnej części domu. Po chwili i te dźwięki ucichły i nastała zupełna cisza. Obecni rozproszyli się, przebiegając od pokoju do pokoju. Po przybyciu do wielkiego tylnego pokoju na czwartym piętrze, którego drzwi z zewnątrz zamknięte też zostały wyłamane, przedstawił się oczom widok uderzający nie mniej okropnością jak dziwacznością. Apartament był w najdzikszym bezładzie, meble połamane i porozrzucane. Stało tylko jedno łóżko, z którego ściągnięta pościel znajdowała się na środku podłogi. Na krześle leżała skrwawiona brzytwa. Na ognisku znaleziono dwa czy trzy długie i grube warkocze siwych włosów ludzkich, także krwią zbryzgane i wyraźnie wyrwane z korzeniem.
Na podłodze znaleziono cztery Napoleony, topazowy kolczyk, trzy wielkie łyżki srebrne, trzy mniejsze z metal d'Alger i dwa worki zawierające blisko cztery tysiące franków w złocie. Szuflady biurka stojącego w rogu były rozwarte i wyraźnie splądrowane, chociaż wiele artykułów pozostało w nich. Pod pościelą znaleziono małą szkatułkę żelazną, nie pod łóżkiem. Była otwarta i nie zawierała nic, oprócz kilku starych listów i innych papierów małej wartości. Nie znaleziono tu śladów Madame L'Espanaye, ale gdy zauważono niezwykłą ilość sadzy na ognisku, zaczęto poszukiwania w kominie i, strasznie powiedzieć, wyciągnięto z niego trupa córki głową w dół. Tak bowiem została ona wciśnięta w wąski otwór komina. Ciało było zupełnie ciepłe. Po zbadaniu spostrzeżono liczne eskoriacje, wywołane niezawodnie siłą, z jaką ciało zostało w komin wetknięte i stamtąd wyciągnięte. Na twarzy były liczne, silne podrapania, a na szyi czarne plamy i głębokie ślady paznokci, jak gdyby zmarła, została uduszona. Po starannym poszukiwaniu wszystkich części domu, w którym nie zrobiono żadnego dalszego odkrycia, udano się na mały, brukowany dziedziniec na tyle budynku, gdzie znajdowało się ciało matki z szyją tak całkowicie poderżniętą, że przy podniesieniu trupa głowa odpadła. Zarówno ciało, jak głowa były tak strasznie pokaleczone, że zaledwie zachowały jeszcze ludzkie kształty. Zdaje się, że nie znaleziono klucza do zrozumienia tej strasznej zbrodni. Następnego dnia podano jeszcze takie szczegóły. Tragedia na Rue Morgue. Wiele ludzi przesłuchano w sprawie tak niezwykłej i strasznej, ale nie dostarczyło to żadnego wyjaśnienia. Podajemy poniżej cały uzyskany materiał. Pauline Dubourg, praczka, oświadcza, że znała obie nieboszczki od trzech lat, piorąc im przez ten czas bieliznę. Matka z córką zdawały się być na dobrej stopie, bardzo czułe i wzajemnie. Płaciły doskonale. Nie mogła nic powiedzieć o ich sposobie życia lub środkach. Zdaje się jej, że Madame L. utrzymywała się z wróżenia. Wiedziano, że ma złożone pieniądze. Nigdy nikogo nie spotkała w domu podczas swoich wizyt. Wiedziała na pewno, że nie miały służącej. Nie było, zdaje się, mebli w żadnej części z wyjątkiem czwartego piętra.
Pierre Moreau, tabacznik, zeznaje, że sprzedawał małe ilości tytoniu i tabaki pani L'Espanaye przez ciąg czterech lat. Urodził się w sąsiedztwie i zawsze tam mieszkał. Zmarła razem z córką, mieszkała w zajmowanym przez siebie domu przeszło sześć lat. Poprzednio zajmował go jubiler. Dom był własnością Madame L. Nie była zadowolona z nadużywania domu przez wynajmującego, to też wprowadziła się sama i nie chciała wynająć na dole ani pokoju. Staruszka była dziecinną. Świadek widział córkę pięć czy sześć razy w ciągu sześciu lat. Obie żyły bardzo skromnie. Mówiono, że mają pieniądze. Sąsiedzi mówili, że Madame L. wróży. Świadek nie wierzył. Nigdy nie widział nikogo wchodzącego z wyjątkiem matki i córki i raz czy dwa ekspresa, doktora zaś ośm czy dziesięć razy. Wielu innych sąsiadów dało podobne wyjaśnienia. O żadnym gościu w domu nie wspominano. Nie wiedziano, czy żyli jacy krewni Madame L. i jej córki. Okiennice frontowych okien były rzadko roztwarte. Tylne zaś były zawsze zamknięte, z wyjątkiem wielkiego pokoju na czwartym piętrze. Dom był dobry i nie bardzo stary. Isidore Musset, żandarm, zeznaje, że został wezwany do domu około godziny trzeciej rano i zastał dwadzieścia do trzydziestu osób u drzwi usiłujących wejść. Sforsował drzwi bagnetem. Niewiele miał trudności w otworzeniu drzwi, ponieważ składały się z dwóch połów i nie były zaryglowane ani u dołu, ani u góry. Krzyki przeciągały się aż do otworzenia drzwi. Potem nagle ustały. Zdawały się to być krzyki osoby lub osób w wielkiej agonii, głośne i przeciągłe, a nie krótkie i urywane. Świadek poszedł na górę. Po wejściu na pierwsze piętro słyszał dwa głosy w gniewnej kontrowersji. Jeden szorstki, drugi ostry i bardzo dziwny. Mógł odróżnić kilka słów pierwszego w języku francuskim. Mógł pochwycić słowa sacre i diable. Ostry głos należał do cudzoziemca. Nie był pewny, czy to był głos mężczyzny, czy kobiety. Nie mógł nic zrozumieć, ale zdaje mu się, że obcy mówił po hiszpańsku. Stan pokoju i ciał został przez świadka opisany tak, jak podaliśmy wczoraj. Henry Duval, sąsiad, złotnik, zeznaje, że był jednym z tych, co pierwsi weszli do domu. Potwierdza ogólnie zeznanie Museta.
Jak tylko sforsowali wejście, zamknięto znowu drzwi dla powstrzymania tłumu, który zbierał się bardzo szybko pomimo późnej godziny. Świadek sądzi, że ostry głos należy do Włocha. Pewny, że nie do Francuza. Nie mógł powiedzieć, że to głos męski. Mógł być kobiecym. Nie zna języka włoskiego. Nie mógł rozróżnić słów, ale z intonacji wnioskował, że to był włoski język. Znał Madame L. i jej córkę. Rozmawiał często z obiema. Zapewniał, że ostry głos nie należał do żadnej ze zmarłych. Odenheimer, restaurator. Ten świadek zgłosił się sam. Nie mówi po francusku, wzięto więc tłumacza. Pochodzi z Amsterdamu. Przechodził koło domu podczas krzyków, które trwały przez kilka minut, może dziesięć. Były one głośne i przeciągłe, straszne i przygnębiające. Był jednym z tych, co weszli do domu. Potwierdza poprzednie zeznania, z wyjątkiem jednego punktu. Był pewny, że ostry głos należał do mężczyzny i Francuza. Nie mógł odróżnić słów, były głośne i szybkie, nierówne, wyduszone, zarówno w obawie, jak w gniewie. Głos był szorstki. Nie tyle ostry, co szorstki. Nie mógł go nazwać ostrym głosem. Gruby głos wołał kilkakrotnie Sacre diable, a raz Mon Dieu. Jules Mignot, piekarz z firmy Mignot et Fils, Rue de Lorraine. Jest starszy Mignot. Madame L'Espanaye posiadała jakąś własność. Otworzyła konto w jego banku na wiosnę roku ośm lat przedtem. Składała często drobne kwoty. Nie brała nic, aż dopiero na trzy dni przed śmiercią, kiedy wyjęła osobiście cztery tysiące franków. Suma ta wypłacona została w złocie i odesłana przez chłopca. Adolphe Le Bon, subiekt u Mignon et Fils, zeznaje, że w popołudnie towarzyszył Madame L'Espanaye do jej domu z czterema tysiącami franków w dwóch workach. Gdy drzwi się otworzyły, zjawiła się Mademoiselle L. i wzięła od niego jeden z worków, a matka drugi. Ukłonił się i poszedł sobie. Nie widział w tej chwili nikogo na ulicy. Jest to bardzo pusta, boczna uliczka.
William Bird, krawiec, zeznaje, że był jednym z tych, co weszli do domu. Jest Anglikiem. Mieszka w Paryżu dwa lata. Jeden z pierwszych wbiegł na schody. Słyszał kłócące się głosy. Szorstki głos należał do Francuza. Słyszał słowa, ale nie mógł sobie wszystkich przypomnieć. Słyszał wyraźnie sacre i mon Dieu. W danej chwili słychać było tak, jakby walczyło ze sobą kilka osób. Ostry głos był bardzo głośny, głośniejszy od szorstkiego. Jest pewne, że to nie był głos Anglika. Zdaje mu się, że to był Niemiec. Mógł być kobiecym. Nie rozumie po niemiecku. Czterej wyżej wymienieni świadkowie, powołani powtórnie, zeznali, że drzwi pokoju, w którym znaleziono mademoiselle L., były zamknięte od wewnątrz. Panowała zupełna cisza, nie było słychać żadnych jęków. Po wyłamaniu drzwi nie widziano nikogo. Okna, zarówno od frontowego, jak i od tylnego pokoju, były mocno od wewnątrz zamknięte. Drzwi między dwoma pokojami były zawarte, ale nie zamknięte. Drzwi prowadzące z frontowego pokoju do korytarza były zamknięte na klucz od wewnątrz. Mały pokój na froncie domu, na czwartym piętrze, na końcu korytarza był otwarty na oścież. Pokój był zawalony starymi łóżkami, skrzyniami i tak dalej. Wyciągnięto je i przeszukano starannie. Nie pominięto przy badaniu ani cala w całym domu. Przez kominy przepuszczano miotły. Dom był czteropiętrowy, z poddaszem, mansard. Drzwi na dach prowadzące były zabite ćwiekami. Widać od lat nieotwierane. Świadkowie różnie oznaczali czas, który upłynął od usłyszenia spierających się głosów do otwarcia drzwi. Jedni oznaczali go na trzy minuty, drudzy na pięć. Drzwi otwarto z trudem. Alfonso Garcia, grabarz, zeznaje, że mieszka na Rue Morgue. Jest rodowitym Hiszpanem. Był jednym z tych, co weszli do domu. Nie wchodził na schody. Jest nerwowy i obawiał się skutków wzburzenia. Słyszał głosy. Szorstki należał do Francuza. Nie mógł rozpoznać słów. Ostry głos należał do Anglika. Pewny tego. Nie rozumie po angielsku, ale sądzi z intonacji. Alberto Montani, cukiernik. Zeznaje, że jeden z pierwszych wszedł na schody. Słyszał głosy. Szorstki należał do Francuza. Odróżnił kilka słów. Mówca zdawał się czynić wyrzuty. Nie mógł rozpoznać słów ostrego głosu. Mówił szybko i nierówno. Myśli, że to był Rosjanin. Potwierdza ogólne zeznania. Jest Włochem. Nigdy nie mówił z rodowitym Rosjaninem.
Kilku świadków, powołanych powtórnie, zeznawało, że kominy wszystkich pokoi na czwartym piętrze były za wąskie na to, aby człowiek mógł przejść. Cylindryczne miotły przeprowadzono przez wszystkie kominy w domu. Nie ma wyjścia tylnego, którym można by zniknąć niepostrzeżenie. Ciało mademoiselle L'Espanaye było tak mocno wklinowane w komin, że trzeba było połączonego wysiłku czterech ludzi dla jej wydobycia. Paul Dumas, lekarz, zeznaje, że wezwano go do obejrzenia ciał o świcie. Oba trupy leżały na senniku w pokoju, w którym znaleziono mademoiselle L. Ciało młodej dziewczyny było potłuczone i podrapane. Stan ten wyjaśniał zupełnie fakt wpakowania jej w komin. Szyja była mocno otarta. Bezpośrednio pod brodą było kilka głębokich zadraśnień, razem z serią sinych plam, wyraźnie odcisków palców. Twarz była strasznie zabarwiona. Oczy wylazły na wierzch. Język był częściowo przegryziony. Na brzuchu znaleziono wielki siniec wywołany wyraźnie naciskiem kolana. Według P. Dumas, mademoiselle L'Espanaye została zaduszona na śmierć przez nieznaną osobę lub osoby. Ciało matki było strasznie pokaleczone. Wszystkie kości prawej nogi i ręki były mniej lub więcej potrzaskane. Lewa tibia mocno popękana, zarówno jak wszystkie żebra po lewej stronie. Ciało strasznie posiniaczone. Niepodobna powiedzieć, jak uszkodzenia zostały zadane. Ciężka pałka drewniana albo szeroki pręt żelazny, krzesło. Każda wielka, ciężka i tępa broń wywołałaby taki skutek w rękach potężnego mężczyzny. Kobieta nie mogła zadać tych ciosów żadną bronią. Głowa zmarłej, kiedy widziana przez świadka, była całkiem oddzielona od ciała i też mocno strzaskana. Szyja widocznie była cięta nadzwyczaj ostrym instrumentem, zapewne brzytwą. Aleksander Etienne, chirurg, został wezwany razem z Monsieur Dumas do obejrzenia ciał. Potwierdził zeznanie i opinię Monsieur Dumas. Nie uzyskano nic więcej ważnego, chociaż kilka innych osób zbadano. Morderstwo, tak tajemnicze i tak zagmatwane w szczegółach, nie było nigdy przedtem w Paryżu wykonane, jeżeli to w ogóle było morderstwo. Policja jest zupełnie zmylona wobec tak niezwykłego zdarzenia. Nie ma atoli ani cienia wskazówki co do sprawców.
Wieczorne wydanie dziennika twierdziło, że największe wzburzenie panowało wciąż w Quartier Saint-Roch, że dom został powtórnie przetrześnięty, że zbadano świadków powtórnie, bez żadnego wyniku. Dopisek Atoli oznajmił, że Adolphe Lebeau został zaaresztowany i uwięziony, chociaż nic oprócz wyżej wymienionych faktów nie świadczyło przeciw niemu. Dupin interesował się bardzo przebiegiem sprawy. Tak przynajmniej wnioskowałem z jego zachowania się, bo zresztą nic nie mówił. Dopiero po uwięzieniu monsieur Lebeau zapytał, co myślę o morderstwach. Mogłem się jeno zgodzić z całym Paryżem na to, że były nierozwiązaną zagadką. Nie widziałem sposobu wykrycia mordercy. Nie należy sądzić o środkach, rzekł Dupin. Z tej łupiny badania. Paryska policja, tak podnoszona za przenikliwość, jest tylko sprytna, nic więcej. Nie ma w jej postępowaniu metody, poza metodą dyktowaną przez chwilę. Paradują oni ze swymi przepisami, ale te nierzadko tak są źle zastosowane do celu, że nam to przypomina Monsieur Jourdain, wołającego swą robe de chambre pour mieux entendre la musique. Osiągnięte przez policję rezultaty są nierzadko zdumiewające, ale osiąga się je po większej części przez pilność i zapobiegliwość. Gdy tych użyć nie można, pomysły im nie dopisują. Vidocq na przykład był dobrym zgadywaczem i wytrwałym człowiekiem, ale bez wykształconej myśli popełniał ustawicznie błędy wskutek natężenia swych inwestygacji. Popsuł sobie wzrok przez bliskie trzymanie przedmiotu przed oczami. Może widzieć jeden lub dwa punkty z niezwykłą jasnością, ale czyniąc tak, stracił z oczu całość. Zatem z tego wynika, że można być za głębokim. Prawda nie zawsze znajduje się w studni. W istocie, o ile chodzi o poważniejszą wiedzę, wierzę, że jest ona nieodmiennie powierzchowną. Głębokość leży w dolinach, gdzie jej szukamy, a nie na szczytach gór, gdzie ją znajdujemy. Typem takiego źródła błędów jest kontemplacja ciał niebieskich. Patrzeć na gwiazdę krótkimi spojrzeniami, patrzeć na nią skośnie przez zwrócenie w jej stronę zewnętrznych części siatkówki, wrażliwszych na słabe światło od części wewnętrznych.
Znaczy widzieć gwiazdę wyraźnie, znaczy móc najlepiej ocenić jej połysk, słabnący w miarę, jak zwracamy na nią pełny wzrok. Rzeczywiście, większa część promieni pada na oko w drugim razie, ale w pierwszym gra rolę delikatniejsza zdolność percepcji. Przez zbytnią głębokość mieszamy i osłabiamy myśl. I nawet Wenus można zniewolić do zniknięcia z firmamentu przez za długie, zanadto ześrodkowane i za bezpośrednie badanie. Co do tych morderstw, to zbadajmy je wprzód, nim wydamy odnośną opinię. Roztrząsanie dostarczy nam rozrywki. Myślałem sobie, że słowo to było dziwnie zastosowane, ale nic nie rzekłem. A przytem Lebu oddał mi raz przysługę, za którą jestem mu wdzięczny. Pójdziemy zobaczyć dom na własne oczy. Znam G, prefekta policji, i nie będę miał trudności w uzyskaniu potrzebnego pozwolenia. Pozwolenie zostało wydane, to też poszliśmy niezwłocznie na Rue Morgue. Jest to jedna z tych nędznych dróg, biegnących pomiędzy Rue Richelieu a Rue Saint-Roch. Było to późnym popołudniem, gdyśmy się tam znaleźli, gdyż daleko tam było od naszej dzielnicy. Dom znaleźliśmy z łatwością. Wiele ludzi gapiło się ustawicznie na zamknięte okiennice z bezcelową ciekawością. Był to zwyczajny paryski dom, gdzie po jednej stronie bramy znajdowała się oszklona loża z zasuwaną szybą w oknie, przeznaczoną na loge du concierge. Przed wejściem podeszliśmy w górę ulicy. Dostaliśmy się w dół zaułka, a potem, skręciwszy znowu, podeszliśmy pod tył budynku. Tymczasem zaś Dupin egzaminował całą okolicę, zarówno jak i dom, z drobiazgowością, której celu pojąć nie mogłem. Powróciwszy tą samą drogą, znaleźliśmy się znowu na froncie domu. Zadzwoniliśmy i okazawszy upełnomocnienie, weszliśmy do środka, potem w górę do pokoju, w którym znaleziono ciało mademoiselle L'Espanaye i gdzie obie zmarłe ciągle jeszcze się znajdowały. Jak zwykle nie usunięto jeszcze bezładu w pokoju. Nie widziałem nic ponadto, co podała Gazette des Tribunaux. Dupin badał wszystko, nie wyłączając ciał ofiar. Potem udaliśmy się do innych pokoi i na podwórzec. Żandarm ustawicznie nam towarzyszył. Badanie trwało aż do zmroku, po czym poszliśmy sobie.
Na drodze powrotnej towarzysz mój wstąpił na chwilę do biura jednego z pism codziennych. Powiedziałem, że fantazje mego przyjaciela były różnorakie i że je les ménageais. Podobało mu się obecnie odmawiać wszelkiej rozmowy na temat morderstwa aż do południa następnego dnia. Potem spytał mnie nagle, czy zauważyłem co osobliwego na miejscu wypadku. Było coś takiego w podkreśleniu słowa osobliwego, że mimo woli zadrżałem. Z oryginału przełożył Wojciech Szukiewicz. Czytał Jacek Brzezowski.